Żuk gnojowy, czyli alegoria gównianego życia.
They see me rolling, they hating.
Pamiętajcie, kochani, niezależnie jaki kryzys egzystencjalny przechodzicie, to przynajmniej wasze życie nie zależy od czyjegoś srania. Żuki gnojowe po prostu <laughs> uwielbiają, jak inne zwierzęta srają. Mają takie, <laughs> dajesz maleńka, sraj, sraj, aż się nabawisz skoliozy odbytu. A czemu je kręcą te brązowe zmazy? Cóż, z powodu miłości. Po prostu żuk gnojowy stwierdził, jeżeli ją kręcą duże kule gówna, to ukulam jej największą kulę gówna, jaka istnieje. Ale jak się można domyślić, nie jest to taka łatwa robota i chociaż ewolucja uczyniła z ich ryja literalny szpadel do przerzucania kompostów, no to trzeba się troszkę napracować. Jak to mówił producent muzyczny, dostając sample wokali od Wersow, lepienie z gówna to nie taka łatwa sprawa. I z racji, że ten kał jest bardzo, bardzo cenny, żuki też często się o niego napierdalają. Dlatego trzeba to guano bardzo szybko transportować, żeby je ktoś nie zajumał. Robią to odwracając się i robią to tylnymi nogami, co wygląda na bardzo pojebane <laughs> ćwiczenie na sześciopak. Nie chcę cię podpuszczać, Chodakowska, natomiast nie zrobiłabyś tak. Jako że muszą się spieszyć, toczą to gówno tylko w linii prostej, a w nawigacji pomaga im słońce, księżyc, a nawet gwiazdy w naszej drodze mlecznej. Nawigują jak starożytni żeglarze. Tylko że bez wielkiej kupy gówna pod dupą. Jak widzicie, jest to kawał potężnej sraki do przetoczenia, co czyni z żuka najsilniejszym stworzeniem na ziemi. Jedno jest pewne, na pewno nie byłby drugi w kulach. Czasami nie toczy nawet samej kuli, a kulę z samicą na niej. Wozi ją jak na lektyce, co czyni z nią piękną sraczą księżniczkę. No a jak już dotoczy do odpowiednią odległość, no to zaczyna się tereferę i zaczynają się walić obok tej sraki. Samiec ładuje w nią przyrząd kopulacyjny zwany aedeagusem. Złamał mi się język prawie. Nazwijmy go po prostu rubaczą fujarą. A samiczka przyjmuje ładunek i umieszcza go w tak zwanej spermatece, co brzmi trochę jak bardzo zboczona dyskoteka w Berlinie. Więc nie musi od razu zapładniać jaja po kopulacji, ale gdy już zapłodni, no to oczywiście zakopuje to jajo w gównie, <laughs> jak żeby inaczej. Wykopuje tunel, wkłada tam to gówno, a następnie zakopuje, no cóż, gównem. A gdy gówniak się urodzi, musi przeżreć się przez to gówno na zewnątrz. Ogólnie widzieliście tylko turlanie, natomiast te żuczki potrafią latać. Mają je tylko schowane w takim futeraliku, które potem muszą bardzo elegancko poskładać i wsadzić z powrotem. Wygląda to trochę jak składanie origami, tylko że dupą. Podsumowując, cóż, jeżeli jesteś rolnikiem i narzekasz, że musisz dzisiaj przerzucić obornik, przynajmniej nie musisz robić tego nago, do góry nogami, a potem tego zeżreć.